Cześć wszystkim. Mamy tutaj do spolerowania lampy z przodu do E39. Oryginalne Hella. Chyba nigdy wcześniej nie były dotykane, bo tak mi się wydaje. Jedna i druga. Mamy tutaj zestaw K2. Pierwszy raz go kupiłem. Wcześniej cały czas polerowałem lampy tradycyjnym sposobem. Pierw papierem, potem pastami. No chcę zobaczyć, jak to wszystko wyjdzie. Czy to ma jakiś sens, czy nie ma. No zobaczmy. No, ten reflektor dokładnie umyłem, wyczyściłem, okleiłem, żeby nie zarysować sobie samochodu. Przygotowałem tutaj sobie papierki wodne, bo producent poleca, żeby gdzie to było napisane tutaj z tej strony? Użyć papieru wodnego w zależności od stanu reflektora, zaczynając od najniższej i stopniowo przechodząc do wyższych gradacji. Przy mocno zniszczonych reflektorach od 800 do 3000, przy mniej zniszczonych od 1500 do 3000. Więc według mnie mam ten mniej zniszczony. No i zaczynamy. No dobra, lampy są już wyczyszczone papierkiem wodnym według zaleceń producenta. Są też odtłuszczone. Czekamy, aż sobie wyschną. Są jeszcze lekko mokre. Tutaj już sobie włączyłem całą aparaturę. No mamy poczekać, aż tutaj zacznie coś lecieć. Przed chwilą to włączyłem. Ciekawe, jak to długo będzie trwało. No i dobra, no i co? Widzimy się, jak już będę tym robił. Zobaczymy, jak to będzie działało. No dobra. Z tego, co widzę, to już zaczyna coś lecieć. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce. No zobaczmy, czy to działa, czy to nie działa. Zostawiłem taśmę, no bo nie wiem, jak to wpływa na lakier. No zobaczmy. Nie wiem. Coś nie działa. Wszystko spływa. Może trzeba jeszcze troszeczkę poczekać. Dziwne. Poczekajmy jeszcze chwilę.
No dobra, trzeba było jednak mocniej zmatowić te lampy, bo w ogóle się nic nie trzymało wtedy. No dobra, to jedziemy. Teraz jak widać jest efekt zadowalający. Wtedy to się w ogóle nie chciało trzymać. No niestety, tarłem chyba z godzinę czasu, żeby ściągnąć taką powłokę. Nie wiem, na tych lampach była powłoka, nie wiem, czy ktoś się wcześniej nakierował, czy co. Pokażę zaraz na drugiej lampie, o co mi chodzi. O jaką powłokę. No. Kamerę źle trzymałem, bo się skupiałem na tym, żeby dobrze zrobić lampę. No ale jak widzicie, efekt jest jednak.